Cześć kochani, to ja wasza Kapibajka. Dziś zabiorę was w podróż do Doliny Radosnych Dzwonków, gdzie mieszka nasza urocza przyjaciółka, Mimi Kotka. Mimi jest bardzo ciekawa świata, ale czasem trudno jej głośno wyrazić to, co myśli. Nasza dzisiejsza bajka jest o tym, jak Mimi odkryła, że jej cichy głos ma wielką moc. Jesteście gotowi? Posłuchajcie. Pewnego słonecznego poranka, w sercu Doliny Radosnych Dzwonków, panował radosny zgiełk. Feluś Jerzyk z plecakiem pełnym lśniących kamyczków maszerował żwawo. Koko Króliczek skakał w kółko, podrzucając pęczek świeżej koniczyny. Lili Chmurka delikatnie unosiła się nad nimi, zmieniając kształty w zabawne figury. Cała gromadka szykowała wielką niespodziankę dla mądrego Tutu Żółwika. Tutu kończył właśnie 100 lat, co było niezwykłym świętem. Zizu pszczółka latała tam i z powrotem, przynosząc najpiękniejsze kwiaty. Bibi Robotek mierzył wszystko swoją miarką, aby dekoracje były idealne. Nawet Nika Gwiazdeczka, która zwykle pojawiała się wieczorem, migotała już na niebie. Wszyscy mieli mnóstwo pomysłów na ozdoby. Feluś proponował ułożenie ścieżki z lśniących kamyków. Koko chciał rozwiesić kolorowe wstążki na każdym krzewie. Lili Chmurka marzyła o deszczu konfetti, gdy tylko Tutu wejdzie na polanę. Mimi Kotka siedziała nieco z boku, przyglądając się z uwagą. Miała w głowie cudowny pomysł. Wiedziała, że mógłby sprawić, że święto Tutu będzie jeszcze bardziej magiczne. Ale Mimi była trochę nieśmiała. Obawiała się, że jej pomysł może nie spodobać się innym. Może moje bańki mydlane są zbyt proste? Pomyślała. Zamiast mówić, mruknęła cicho i schowała się za dużym liściem paproci. Gugu Sowa, która siedziała na gałęzi pobliskiego drzewa, zauważyła Mimi. Co tam chowasz, Mimi? Zapytała łagodnie. Mimi nieśmiało wychyliła głowę. Ja mam pomysł na ścieżkę dla Tutu, szepnęła. Wspaniale! Zawołała Gugu. Podziel się nim z nami, każdy pomysł jest cenny. Feluś i Koko podeszli bliżej, zaciekawieni. Mimi wzięła głęboki oddech. Możemy zrobić ścieżkę z baniek mydlanych, powiedziała wreszcie trochę głośniej. Gdy Tutu będzie szedł, Piruś Smok będzie dmuchał swoje kolorowe bańki. One będą lądować na ziemi i tworzyć mieniącą się drogę. Wszyscy popatrzyli na siebie z zaskoczeniem. Potem Koko Króliczek klasnął w łapki. To jest genialne, zawołał. Nikt by na to nie wpadł. Feluś przytaknął z uśmiechem. Bibi Robotek natychmiast zaczął obliczać, ile płynu do baniek będzie potrzebne. Lili Chmurka już myślała, jak uformować wiatr, by bańki unosiły się idealnie.
Piruś Smok, z radości, od razu zaczął ćwiczyć dmuchanie baniek. Bańki mieniły się wszystkimi kolorami tęczy. Mimi poczuła ciepło w serduszku. Jej pomysł był fantastyczny. Gdy Tutu Żółwik powoli zbliżał się do polany, Piruś zaczął dmuchać bańki. Ścieżka przed nim zamieniła się w mieniący się dywan. Tutu uśmiechnął się szeroko. To był najpiękniejszy prezent. Mimi, widząc radość Tutu, poczuła, jak jej nieśmiałość znika. Jej serce biło radośnie. Nawet jeśli jej głos był cichy, jej pomysły były głośne i piękne. Od tego dnia Mimi częściej dzieliła się swoimi myślami, bo wiedziała, że nawet najmniejszy głos może przynieść najwięcej radości i magii. Widzicie, kochani? Mimi odkryła, że jej cichy głos ma w sobie niezwykłą moc. Pamiętajcie, że każdy z was ma w sobie coś wyjątkowego do powiedzenia. Nie bójcie się dzielić swoimi pomysłami i uczuciami, nawet jeśli na początku wydają się małe. Wasze myśli są cenne, a świat potrzebuje waszego unikalnego głosu. Dziękuję, że byliście ze mną w tej przygodzie. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnej opowieści. Do zobaczenia!